Kilka lat temu odwiedziła mnie młoda mama, która chciała kupić rower dla syna za dobre oceny. Starannie się przygotowała, znała jego wzrost, ulubione kolory i wybrała solidny rower górski. Dobrała też kilka akcesoriów. Wszystko przebiegło świetnie, choć nietypowe było to, że poprosiła o fakturę na syna. Okazało się, że samotnie go wychowuje, a faktura miała być dowodem kosztów utrzymania dziecka. Następnego dnia mama z synem wrócili po kask, a chłopiec wyprosił jeszcze rękawiczki i okulary. Był niezwykle zaangażowany w rowery, co mnie zaskoczyło. Prezent był strzałem w dziesiątkę. Kilka dni później do sklepu wpadł ojciec chłopca z rowerem. Był agresywny i próbował zwrócić rower, twierdząc, że jest za drogi. Nie miał faktury, a rower był lekko uszkodzony po użytkowaniu, więc odmówiłem. Wściekły rzucił rower na podłogę, żądając zwrotu pieniędzy na konto byłej żony. Skontaktowałem się z matką chłopca, która zabrała rower i ponownie przekazała go synowi. Dowiedziałem się, że ojciec próbował uniknąć płacenia na dziecko. Formalnie był bezrobotny, ale pracował na czarno jako majster. Miał pieniądze, ale ukrywał dochody. Nie odpuściłem. Wysłałem zgłoszenie do odpowiedniego urzędu. Pół roku później klientka wróciła z synem na przegląd roweru. Dowiedziałem się, że kontrola doprowadziła do ukarania ojca, który wyjechał za granicę po tym, jak przestał działać na lewo.